Cześć, tutaj Oliwia, witam Was w kolejnym odcinku moich filmików, tak? Że tak to ujmę. E, dzisiaj chciałam Wam pokazać moje najnowsze wyroby z modeliny. Zrobiłam je dzisiaj. E, dosłownie dwie minuty temu wyszły z piekarnika, więc są jeszcze dosyć ciepłe. Ale no cóż, dobra. Ich nie jest za dużo, ale cóż. E, tak. Pierwsze, które wam pokażę, to jest takie serduszko. Pokazywałam na niego tutorial. Możecie go obejrzeć na moim kanale. Ono powinno leżeć tak. Tak. E, dokładnie tak. I to jest taki bryloczek. E, tutaj mam jeszcze, jeszcze jedno serduszko, bryloczek, takie czerwone. Troszeczkę mniejsze. E, tutaj mam taką M P cztery. To jest taka nutka, możecie nie widać, ale jest. Tak, widzicie już. E, tutaj jest taki, takie do słuchawek, do podłączenia. E, I to jest taki też bryloczek. Tutaj jest taki M and M's z takim nacięciem na zęby. Niebieski. E, tutaj jest taki arbuz. O, jest. On jest strasznie cieniutki, jak widzicie. I dalej. To jest takie serduszko. Nie ma, jest pozaszywane. Możecie na niego zobaczyć tutorial na y, kanale Modelina Fashion. Ja bardzo polecam, bo oglądam ich, prawie wszystkie filmiki chyba oglądałam. I tak. Tutaj jest taka babeczka dwukolorowa. To jest bryloczek, tylko tu mi się urwało. Będę musiała to skleić, ale to nic. Na razie jest. Jest dobrze. Yy, tak, tutaj są takie słuchawki niebieskie. Można je tak yy, rozciągnąć. Dalej. Tutaj jest taki Big Milek yy, gryziony. On był biały, ale mi się troszkę przypalił. Ale to nic. Potem dalej. Tutaj jest taki kubeczek z gorącą czekoladą. Też bryloczek. Potem jest taka pizza z pieczarkami, szynką i serem na cienkim cieście.
I teraz już będą... Tak, to jest sushi, tylko tu mi się pałeczki trochę zgięły. To, to sushi możecie również zobaczyć na kanale Modelina Fashion. No i tutaj jest jeszcze taki groszek. Trzy groszki w ogóle. I tutaj jest takie serduszko. Tylko że to mi się właśnie spie... Przyjęło. Przepraszam was. Spadło mi. Tutaj się tak yy, spiekło. A właśnie ten groszek też jest z kanału Modelina Fashion. Możecie też go obejrzeć. I ostatnie, co mam wam do pokazania, to e, taka laleczka chibi. Ona jest bardzo, bardzo, bardzo malutka. Właściwie to ona jest najmniejsza ze wszystkich moich laleczek chibi. Ale no cóż. Ona jest taka bardzo zielona. Ja wam pokazywałam w ostatnim odcinku, jaki to kolor. To jest taki bardzo jasny zielony z modeliny Fimo. Możecie właśnie te cztery kolory, które wam w ostatnim odcinku pokazywałam, możecie kupić w Empiku. I to pokazuje takie roboty. Tak, to jest taka laleczka chibi. Ona ma tutaj takie dwie spineczki, oczy z brylancików i takie kręcone włosy. Ja je tak kręcę. Są takie paseczki właściwie. Więc tak, to tyle na dzisiaj, co chciałam wam pokazać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa, miśki!